Cześć, cześć, ja jestem Klaudia, e, to, to ja, Klaudia dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia złotych, dziesięć złotych. I dzisiaj wam pokażę, mo, dzisiaj wam pokażę moje nowe rzeczy, które nad, nabyłam w, w, w sklepie Biedronka. Czekajcie, jest to, kupiłam w Biedronce tylko taką rzecz, jest to mega, mega sticker H T T V T pack i to kosztowało, i to kosztowało, yy, czekajcie, żeby, żeby was nie, nie oszukać, powiem wam yy, prawdę. Yy, czekajcie. Yy, I to kosztowało yy, jedenaście groszy, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych. No, więc yy, opłaca, opłaca się kupić takie coś. Ja to kupiłam w Biedronce za yy, właśnie za, za jeden, za, za tą cenę, yy, ale się opłaca kupić. Jest to, jest tym, tym są takie to właśnie tatuaże. Jak widać, takie tatuaże z Violet, tatuaże z Violetty.